Dobra, ten mój kuzyn nie za bardzo odpisuje, ale to już tam trudno, zaraz pewnie odpiszę, no to powiem. Tak świeci, nie wiem. Nie wiem, może coś z tabletem. <clears throat> Nieważne. Ym, robię ocenianie skinów w Roblox. Tak. Piszcie niki w kom, ale czasami właśnie jak um, piszę mi, że są włączone, to są wyłączone. <sighs> Więc na Q piszcie pytania do Q and A pod tym filmem. I niki też, jasne? Dobra. To papatki, zaraz się pewnie widzimy. O ile mi ten dziad odpisze. Pa!